Najmilszy, pospiesz się, by przybyć do mnie szybko. Da- Demas bowiem mnie opuścił, umiłowawszy ten świat, i podążył do Tesaloniki, Krescens do Galacji, Tytus do Dalmacji, Łukasz sam jest ze mną. Weź Marka i przyprowadź ze sobą, jest mi bowiem przydatny do posługiwania. Aleksander brązownik wyrządził mi wiele zła, odda mu Pan według jego uczynków. I ty się go strzeż, albowiem sprzeciwiał się bardzo naszym słowom. W pierwszej mojej obronie nikt przy mnie nie stanął, ale mnie wszyscy opuścili. Niech im to nie będzie policzone. Natomiast Pan stanął przy mnie i wzmocnił mnie, żeby się przeze mnie dopełniło głoszenie Ewangelii i żeby wszystkie narody posłyszały. Dziś obchodzimy święto świętego Łukasza Ewangelisty, dlatego takie czytania. Czytanie, w którym słyszymy też o Łukaszu, ale najpierw zwróćmy uwagę na te ostatnie słowa, które mówi Paweł. Jest to moment jakiegoś doświadczenia, próby, uwięzienia Pawła i słyszymy, że w pierwszej mojej obronie, gdzieś w jakimś sądzie pewnie, nikt przy mnie nie stanął, ale mnie wszyscy opuścili. Niech im to nie będzie policzone. Ciekawe, że nawet taki wielki apostoł jak Paweł, którego wszyscy lubili, cenili, gromadzili się, płakali, jak gdzieś odjeżdżał, że go więcej nie zobaczył. I w tym momencie, kiedy jest taka próba, takie doświadczenie, on zostaje sam. Nie ma dookoła niego nikogo. Ale ciekawe, że on się nie złości, nie obraża się na nich. Być może ludzie nie wiedzieli, jak mu pomóc, być może bali się, być może nie dojrzeli do tego, żeby w takich momentach być oporą, być pomocą. Nie wiemy, ale Paweł się na nich nie obraża, a wprost przeciwnie, zauważa, niech im to nie będzie policzone, natomiast Pan stanął przy mnie i wzmocnił mnie. Pan stanął przy mnie i wzmocnił mnie, czyli ta samotność okazała się wielką łaską, że jeszcze bardziej wyraźnie doświadczył obecności Pana Boga. Tam, gdzie ludzie zawodzą, tam Pan Bóg jeszcze mocniej, jeszcze intensywniej przychodzi z pomocą. I być może mamy takie momenty samotności, gdzieś nas ludzie zostawili, gdzieś jakaś próba, doświadczenie. Mieliśmy nadzieję na jakąś pomoc od kogoś, a ludzie zawiedli, nikt nam nie pomógł. Wtedy tym bardziej blisko jest Pan. Wtedy doświadczamy tej bliskości i pomocy Pana, który przychodzi, żeby wzmocnić, żeby podtrzymać, wesprzeć. Pan przyszedł, stanął przy mnie, wzmocnił mnie. Spróbujmy w takich chwilach doświadczenia samotności zauważyć, poczuć tę obecność Pana, który nas wzmacnia. Przy czym wzmacnia mnie, żeby się przeze mnie dopełniło głoszenie Ewangelii, żeby wszystkie narody posłyszały. A więc to wzmocnienie jest po to, żeby się jeszcze umocniło dzieło ewangelizacji. A więc To jest jakaś szansa. To nie jest jakaś porażka, to jest, nie jest coś strasznego, to jest szansa, że z tego będzie jakieś wielkie dobro. Spójrzmy tak na takie momenty doświadczenia, próby, że to jest po coś, że Pan Bóg ma w tym swój plan, że to do czegoś prowadzi, że z tego wyniknie coś jeszcze lepszego. Wtedy zupełnie inaczej przeżywamy chwilę doświadczenia, próby czy samotności. Jeśli otrzymujemy to czytanie dzisiaj i wspomniany jest tutaj Łukasz, to słyszymy: Łukasz sam jest ze mną. Łukasz sam jest ze mną. Nie ma innych, inni odeszli, ktoś zupełnie odszedł, ktoś gdzieś wyjechał, nie ma innych, jest tylko Łukasz ze mną. Myślę, że to jest piękne, że właśnie jest być takim jedynym człowiekiem. Na przykład ktoś jest samotny, nikt do niego nie przychodzi, tylko ja przychodzę. Jest jakieś spotkanie w parafii, nikt nie przyszedł, ja przyszedłem. Trzeba w czymś pomóc, nikt nie pomógł, ja pomogłem. I żeby o nas też można było powiedzieć czasem, Łukasz sam jest ze mną, Marek sam jest ze mną. On tylko on przyszedł, tylko on jest, tylko on mi towarzyszy. Żebyśmy nie bali się być jak zupełnie jedyni, bo czasem tak patrzymy, nikt nie przyszedł, to ja nie przyjdę. A co ja będę się wybijał, a co ja będę się wyróżniał? Nie, właśnie być takim człowiekiem jedynym. Wszyscy zawiedli, ja nie zawiodłem. Nikt nie przyszedł, ja przyszedłem. Nikt nie pomógł, ja pomogłem. Żeby o nas też mogli powiedzieć, tylko On jest ze mną, tylko Ona jest ze mną. Dzisiejsza Ewangelia. Jezus wyznaczył jeszcze innych siedemdziesięciu dwóch i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto was posyłam, jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy do jakiegoś domu wejdziecie, najpierw mówcie pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu pozostańcie, jedząc i pijąc, co mają, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu, jeśli do jakiego miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą, uzdrawiajcie chorych, którzy tam są i mówcie im, przybliżyło się do was Królestwo Boże. Tylko Łukasz pisze, że Jezus posyła siedemdziesięciu dwóch. Te same słowa posłania u innych ewangelistów mówią o posłaniu dwunastu, a tutaj o siedemdziesięciu dwóch. Bardzo możliwe, że Łukasz był pośród tych siedemdziesięciu dwóch, czyli jest jakby pierwszy etap, czy pierwsza grupa ludzi wokół Jezusa to apostołowie dwunastu, a później są uczniowie siedemdziesięciu czy siedemdziesięciu dwóch. To jest symbolicznie, bo tyle wtedy znano krajów na świecie, więc jakby byli posyłani do wszystkich krajów, czyli Jezus w tych słowach chce ogarnąć Ewangelią cały świat. Ale też nam to dużo mówi, zwłaszcza świeckim, że jak posyłani, posyłani są dwunastu, no to biskupi, może kapłani są posyłani do apostolstwa, ale jak jest posyłanych siedemdziesięciu dwóch, To znaczy, że wszyscy uczniowie Jezusa są posłani, żeby być Jego apostołami, czyli świeccy też. Jeżeli jestem uczniem Jezusa, to On posyła mnie, żebym też był Jego apostołem. Wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. On zamierzał przyjść, on miał plan. On miał plan, przy czym taki konkretny plan, bardzo śmiały plan, żeby pójść w najbliższym czasie do trzydziestu sześciu miast. Posyła tam po dwóch, tych siedemdziesięciu dwóch, i on chce tam przyjść, on zamierza tam przyjść, czyli wysyła, wy przygotujcie miejsce, a ja tam przyjdę i będę głosił. Plan ewangelizacji, plan rozwoju życia duchowego. Czy my mamy taki plan? Mamy różne plany na swoje życie, plany na urlop, plany na roz-, rozwój swojej firmy, plany na jakieś studia, żeby się jakoś rozwijać, żeby się kształcić, żeby lepiej zarabiać, plany na jakiś biznes, plany na rozwój swojego życia tutaj na ziemi. Ale czy mamy plan na, najpierw na rozwój swojego życia duchowego, że ja się chcę rozwijać, więc chcę jeszcze coś przeczytać, chcę coś obejrzeć, chcę gdzieś pochodzić na jakiś kurs, ale też czy mam plan na ewangelizację, że ja chcę kogoś przyprowadzić do kościoła, że ja muszę gdzieś jeszcze po-, z kimś porozmawiać, że ja muszę się zaangażować w jakąś ewangelizację, żeby jeszcze inni ludzie poznali Pana Boga. Taki plan miał Jezus, bardzo konkretny plan. Warto, żebyśmy i my też trochę planowali, myśleli, byli twórczy, byli kreatywni właśnie w ewangelizacji, w dzieleniu się swoją wiarą. I Łukasz był takim kreatywnym człowiekiem. Napisał Ewangelię, napisał Dzieje apostolskie, piękne księgi. Trudno sobie wyobrazić Nowy Testament bez wkładu Łukasza, bez chociażby tej historii dziejów apostolskich, historii pierwszego Kościoła, niesamowita księga. To jest Łukasz. Miał jakiś plan, miał jakąś wizję, miał pragnienie dzielenia się wiarą, Ewangelią, ewangelizacją. Chciałbym zwrócić uwagę na takie słowa, na przykład nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Jak to nie pozdrawiajcie? Dlaczego nie? No, ktoś przychodzi, nie powie mu dzień dobry, cześć, szczęść Boże. Jak, jak tak można? Tu chodzi o coś innego. Te pozdrowienia w drodze to bardzo często było tak, zobaczyli się znajomi, o, witaj, no to chodź herbatę wypijemy, no to obiad zjemy, no to poplotkujemy, porozmawiamy i to się tak długo przeciągało, że jakby się zatrzymywać w kilku miejscach, to cały dzień mamy już stracony i nie ma żadnej ewangelizacji, bo żeśmy sobie czas wypełnili jakimiś takimi plotkami, jakimiś spotkaniami, które do niczego nie prowadzą. Więc konkretnie idźcie do tych ludzi, do których jesteście posłani. Róbcie swoją robotę sumiennie. Nie zatrzymujcie się, nie traćcie czasu na jakieś puste rozmowy, jakieś plotki. O to chodzi. Nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Jak macie jakieś zadanie, to idźcie konkretnie do tego zadania. Najpierw mówcie pokój temu domowi. Wcześniej niż powiecie, Jezus, Bóg, wiara, Ewangelia, modlitwa. Wnoście pokój. Pierwsze co, to wnoście pokój, żeby ludzie poczuli pokój serca, jak spotykają się z wami. Dopiero potem możecie im coś mówić więcej. Najpierw mówcie pokój. Najpierw mówcie pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim, jeśli nie powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co mają, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Zostańcie w tym domu, który was przyjął. Czyli jak widzicie ludzi, mówicie, dzielicie się swoją wiarą i jakiś jeden człowiek się tym zainteresował, jest na to otwarty, ma jakieś pragnienie, ma jakieś pytania, zostańcie z tym człowiekiem. Nie idźcie dalej, zostańcie. Posłużcie temu człowiekowi, bo w nim jest jakaś iskra, bo w nim jest jakieś pragnienie, które Pan Bóg założył w jego sercu, bo ten człowiek jakoś coś go ciągnie, więc zostańcie z tym człowiekiem. Bądźmy apostołami, do tego wszyscy jesteśmy wezwani, zaproszeni. Bądźmy apostołami Jezusa Chrystusa i na to dzieło ewangelizacji niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.